Tego już dusi frajera. Nie. To, to, to co kurwa jakie?
Kamil, co ty teraz robisz?
Odkręcam, nie widzisz? Kurwa spadło.
A co się teraz stało, Kamil, że nie chce odpalić?
Świece kurwa zalało.
Kamil, a jak, jak to świecę wyczyścić? O.
Normalnie. <laughs> Chcesz taknąć?
No wiem, benzyna.
Dobra, dobra.
O.
Gdzie ty ucierasz w bluzę?
Nie w kurtkę?
Kamil, będzie to działać?
Ach, no jasne, że tak.
Kamil, będziemy dzisiaj coś ciąć?
No jasne, że nie.
A dlaczego?
Bo jeszcze mnie pali dobrze. Jeszcze trzeba ją ustawić.
Kamil, filtr ci spadł.
Wiem, gdzie on jest. Ale zajebało piłę.
To twoja piła?
No jasne, że tak.
Kamil, czemu ty tu plujesz?
Bo to jest moje.
<laughs> Pokaż, jak się odpala piłę.
Czy powinno już od razu chodzić? O kurwa. Jak pierdolę. Gąb chcesz zerać?
Złapała!
Chuj, powinno chodzić już.
O! <laughs>
Postaw Paweł.
Koniec pierwszego odcinka.